Cześć, z tej strony Azi, a dzisiaj już robimy piąty odcinek z Overwatcha. Zrobimy sobie jak zawsze szybką grę. Yy, jakieś łuby mam? Nie mam. Kurde, szkoda. Szkoda, szkoda, ale... Ale nie mogę. Może jak będę miał następny level, to otworzę skrzynkę. No, mam nadzieję, że będę miał level. No dawajcie szybko, szybko, szybką, szyb, szyb, kurde, tą szybką grę. O. Yy, jeszcze będę, o dobra, dołączyłem. Więc tak, chcę powiedzieć też, że będę robił unboxing, czyli będę coś otwierał, ale wam teraz nie powiem, bo byście yy, powiedzieli kiedy, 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 a co, a co, nie? To wolę już nie mówić. To już jak y, będzie unboxing, to wtedy no, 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 no i o dobra, to wybieram. Yy, I tak, a tak mamy. I będę unboxing nagrywał jeszcze z kierownicy, będę miał to Eurotracka. Yy, nie wiem, też się pytajcie na sekcji komentarzy, czy chcecie farminga, bo jakoś wy jakoś nie, nie zapada, nie lubicie jakoś farminga, ale się też pytajcie, czy nie chcecie do takich odcinków. I też się pewnie będziecie pytać, kiedy Counter Strike, yy, kiedy Counter Strike, tak? Więc jak mówiłem w Eurotrucku chyba na trzecim tym, na trzecim odcinku, że nie mogę nagrywać, <clears throat> więc nie wiem, jeszcze może nagrywam, może jakiś będę miał program do nagrywania nowy, to to wtedy ten, yy, co ja zrobię? Yy, to wtedy wam będę nagrywał yy, Counter Strike'a, ale będę się lamił, bo już dawno nie grałem. Tak. I dzisiaj może poszukam tego programu. Yy, I może jutro lub pojutrze, ja nie wiem nawet, nie wiem, nic nie obiecuję, że będzie ten yy, Counter Strike. Kurde mać. No, może jakieś vlogi będą. Nie wiem, nie wiem, nic nie wiem, nie, nie powiem wam, bo te, nie wiem co nawet będzie na tych filmikach. Yy, I tak właśnie się wyrażę. Una, ta, ta postać to gówno, nie postać. Ja przepraszam za moje... Una, nie no, zmienię. Dobra, teraz robię masakrę.
Yy, no dobra, będę sobie teraz robocikiem. Czemu? Bo lubię. Aha, dobra, gdzie mam? A, to jest atak, dobra. Nie wiem, ja też w ogóle... Nie no, na pewno jakieś vlogi będą, tylko na razie nie mam kamery, to nic wam nie obiecuję. Kurde. Dawno w Overwatcha nie grałem i tak się lamię teraz. Myślę, że mnie dobrze słychać, ale chyba dobrze, bo nawet sprawdzałem jak te próby wszystkie mikrofonu i tak dalej to chyba dobrze będzie mnie słychać. Byłem nawet w sklepie pooglądać te kamerki, kamerki takie sportowe, znaczy sportowe i komputerowe takie, wiecie jakie. Możesz ty. I o kur... nie! Biedne. I no tam kamerka jedna taka sportowa właśnie, co ja mówiłem. Stówę kosztuje manta jakaś tam. Yy... Czemu ja to powiedziałem? Kurde, miałem nie, nie mówić, a powiedziałem. No kurde. Taki właśnie ze mnie jest koleś. I z tego właśnie będzie unboxing. Yy, znaczy z tej kamerki inter internetowej. Yy, jak ona H P się nazywa. I też będzie, jak mówiłem, też yy, ta kierownica. Będziemy sobie kierownicą gdzieś tam jeździć. W, nie wiem, w E T S-ie, A T S-ie będę miał A T S-a, bo teraz sobie odinstalowałem, jakoś nie chciałem mieć. I jakoś tak wyszło, że chcę mieć teraz A T S-a. Jak niektórzy nie wiedzą, co to A T S, to sobie... Kurwa. To sobie tak patrzcie w internecie, co to jest w ogóle. Trzy zabiłem, ale się lamię. O Boże. Jakieś też vlogi będą też. Jak mówiłem, to ja mówię tak sto razy. Yy, no i vlogi będą, tak. Jakieś... Ała, kurde, kolka. Ała, a mnie dziobła.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Kurwa. Prawie ją zabiłem. Dobra, wkurzyłem się. Śmierć to, oła. A masz. Zabiłem ją? Kurde, chyba tak. Ale wątpię. Smerfcie to, o ty. Tylko ona chuda. Kurde. Tak, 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 tak. Dwóch na jednego, nie. Dobra, tylko wyjdę. Najpierw trzeba zabić tą lekarkę. Nie! Ktoś mnie psuje! Sobie tak nie życzę. Nie. Dobra. Nie zamykaj się, nie! Nie, ja chcę wyjść. Pierwsza runda, ja pierdzielę. Dobra.
Kiedyś będziemy walczyć ramię w ramię.
A ja zawsze marzyłam, żebyś nigdy
Piłka, gramy w gałę.
Zdolność jeszcze się ładuje.
No to jest koszykówka, tylko że szkoda, że już złapać nie można. Dobra, zrobię sobie tutaj. O, dobra. Ładnie.
Trzy, dwa, jeden.
To chyba do trzech gramy. Hmm, chyba tak. Coś mi się tak zdaje, że do trzech. Battlefield może też być. Kurde, też sobie muszę zainstalować. No wszystkie gry odinstalowuję, żeby miał tutaj. Fuck, fuck, fuck. No co? Już go zabij! Ja pierdzielę. Nie wierzę.
Cel jest już aktywny.
No! Idź tu. Dziękuję. Okej, dobra, naprawiłem się. Una, gdzie on? Strzelam na ślepo! Oj! O kurna! Jest, zabiłem go.
No co? Aż mi jajko spadło. <laughs> Co? Takie oto buty. O kurde. Skąd on tu się wziął? Fuck. Dobra. No to co tu? Aha, spoko.
Zajmują nasz punkt. Wszyscy do dzieła!
No co ty? No przejmują nasz punkt, no co ty? Coś mi ta gra nie idzie. Dawno sobie nie grałem w Overwatcha. O, fajnie, ty. Fajnie, fajnie tą grę zrobili. Kurde. Nie no. Dziesięciu zabiję, lami się. Mm, ale mam brąz. On fajnie wygląda. Boże. Kurde, ale u mnie pada, ja pierdzielę. Jak ja tego nienawidzę. W lato, żeby padało. Takie właśnie wakacje, nigdzie nie pojechałem, bo cały czas leje, pada i nic nie mam do roboty. Tylko nagrywanie.
Jestem przy celu.
Ale ostatnio nagrywałem chyba pięć dni temu, czy tam sześć.
Przegrupować się przy mnie. Okej.
No to już powiedziałem sobie, ach, dobra, nagram coś, bo tak to nic nie nagrywam. O, dobra. Przy, przyjęliśmy. Kurde.
Zajmują cel. Skupcie się na obronie.
O Jezu. O ty chuju. O ty chuju.
Wszyscy razem odeprzeć ich.
Przepraszam. Przepraszam, że się tak... My... Przepraszam, że tak w ogóle mówię, bo już nie lubię, nie lubię tak... Fuck ty, fuck! Go. Aj, tak. dziewięćdziesiąt pięć procent mamy, oni osiemdziesiąt pięć procent i doganiają nas. Grajcie lamy, jak się sam jestem. <clears throat> Jest, dobra. Dogryweczkę mamy. Tak to wygramy, więc... O ty, o ty świnia. No, no, no. O ty. Dobra, zwycięstwo. Y, jakieś tam mamy.
Najlepsze zagranie meczu.
Kaj. Y, aha. Nie no, nie widziałem jak on grał, ale nawet spoko. Kurde, ochronę mam opóźnienie. No oczywiście, że na niego. No też dobrze. Dobra i proszę, skrzyneczka jakaś. Proszę, proszę, proszę. O Jezu, o dobrze, brawo. Ajku. Co, to już koniec? Tak, koniec, więc... By to już koniec, ostatni mecz. Yy, już sobie będę kończył, więc trzymajcie.